Dzień dobry, tutaj, przepraszam, na początku usiądę. Cześć, tutaj ja, Boruciak. Moi drodzy, wam to chyba się bardzo podoba, jak was tak boli brzuszek od śmiania się. Bo ojeju, ile śmiechu było przy poprzednim odcinku. Zrobiliście tyle wyświetleń. <clears throat> Dzień dobry, tutaj Boruciak ze przyszłości. Muszę coś wyjaśnić, ponieważ jak mogliście zauważyć, mam brudną koszulkę na tym odcinku. Bardzo brudną, strasznie brudną koszulkę. I dlatego, że wycierałem po prostu podłogę przed odcinkiem, abyście mieli ładną, więc proszę docenić, a nie mnie wyzywać, że mam brudną koszulkę. Pozdrawiam, dziękuję, do widzenia. Będziemy się dzisiaj znowu śmiać. Subskrybujcie ten kanał, bo to miłe. I, i, i chodźmy się śmiać. Co może być śmiesznego z lodówkami? A że gość siedzi tak uśmiechnięty.
I love refrigerators.
<laughs> Ja, ja, ja też bardzo lubię lodówki. Mam bardzo ładną lodówkę. Jak mi przypomnicie, to wam pokażę następnym razem, jak będziemy się znowu śmiać. Ojoj, ojoj, a. Ja nie mogę tego pokazać! A nie, to Boruciak. A jak Boruciak, to sobie mogę nawet pokazać swoją własną... E, e, czy mu teraz brzuch wy wyrzuci? W sensie wybuchnie? <laughs> Dźwięki, poza tym co on robi? I ten gościu tam, że... No, to jest siłowanko. <laughs> Czemu tak? Czemu, czemu tak? Dobra, ta papuga jest popier... <laughs>
Служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто.
No tak, to jest mem z tym, że Putin jest w ogóle panem świata.
Hey, baby, slow down, wait for me. Oh, wow, it's pretty rocky here, hey.
<laughs> Uwielbiam jak tak...
Hey, slow down on the rocks, baby. It's dangerous out there.
<laughs>
Oh my God, baby, the
Dalej się wam chce pływać? Masakra, ale też byłem świadkiem, jak walnęło w morze, morze piorun i sam chciałem właśnie iść pływać i powiem wam, że po takim czymś wam się nigdy nie chce wejść do wody. Tylko że mój piorun nie był aż tak blisko. O Jezu, zawsze się boję to zrobić. To ja. Te reklamy czasami to naprawdę wszystkie były jak Power Rangersy. Totalnie Power Rangers. No tak. Co? A to idzie dalej! Ja myślałem, że to się skończy. Skyball.
Blank page before you, open up the dirty window. The sun illuminate the words that you cannot find. Reaching for something in the Distance, so close you can almost
Powiem wam, że kiedyś zawsze chciałem tak zrobić, ale za każdym razem jak tak patrzyłem na prawo od mojego auta, to nie potrafiłem, nie miałem jaj patrzeć dłużej niż cztery sekundy. Muszę to zmienić. Moje postanowienie to jest takie od dzisiaj, że będę śpiewał do ludzi w autach obok. Zobaczymy, jak szybko dostanę w p***dol.
Raja, play the trumpet. Good.
A mój pies to nawet kupy w dobrym miejscu nie umie zrobić.
For Sam, it just doesn't add up.
No.
Powiem wam, że teraz mamy na przykład taką pogodę, gdzie ja nie wiem, czy jutro nie spadnie śnieg, a pojutrze nie będzie jakiś blitzkrieg, a za trzy dni nie będzie upał. Masakra teraz jest. Co tutaj robi to?
Oh yeah, he, oh, he's gonna get bombarded. Look.
Czemu nagrywają jakiegoś faceta, jak wraca z pracy? O co tu niby chodzi? Skąd oni wiedzą, że tu cokolwiek może...
He doesn't
Pff, o co chodzi?
Oh, he's gonna pick up the
O co chodzi? To jest kolejny kangur! W poprzednim odcinku był kangur, a tutaj jest kaczka? To będzie motyw przewodni tego odcinka? Czemu wy się śmiejecie? Przecież takie też może zabić! Co jest? Co to jest za jakiś fight na życie? Czemu ta gęś se nie odpuszcza? Czemu ona dalej go... Co jest? Jaki ty masz problem? Patrz, ona idzie dalej! Ona idzie w iść! <laughs> Skąd? Czemu tak? Czemu? A. To, to jest ten śmieszny mem, który poszedł viral ostatnio. Zobaczmy, co w nim jest śmiesznego. Czemu ta babcia jest taka zniesmaczona? Co ona ma za jakiś problem? Chłopiec wchodzi do sklepu, zaczyna śpiewać. Normalnie, no bo to nie jest ani brzydko, ani pięknie. Jest wiralem, to ja też tak zrobię. Muszę być jeszcze bardziej popularny.
<laughs> Mam nadzieję, że domyślacie się, o co chodzi w tej serii, że strasznie wstrzymuję ten śmiech. W ogóle się nie śmieję, w ogóle. <laughs> Wiedziałem, ja wiedziałem. Ale powinno, powinno być jeszcze zbliżenie na, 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 na ryj tej papugi. Czy możemy to zrobić? Pani montażystko! <laughs> To ja na bramce nienawidzę piłki nożnej, nie cierpię tego.
The very next day, hey Fab, I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed.
No nie, znowu kaczko gęś.
Uh, summer, lama, doom, lama, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you?
Znaczy to, to już jest kaczka, która jest Eminemem, okej.
I'm superhuman, innovative, innovator, so they.
Wait, oh yes, wait a minute, Mister Postman.
<laughs> Ja nie chcę tam wracać. Nie. Nie zrobię tego. To czy to jest niedźwiedź? Czemu tu chodzi pies, niedźwiedź, ludzie? Czy to jest normalne? Co jest? To na pewno nie było prawdziwe.
Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Bar- bardzo oryginalne, ba- bardzo ładne. Bardzo ładnie zaśpiewane. Kaczko. Znaczy, co ja mam z tą kaczką? To już jest kurczak. Ja niekoniecznie super fajnie ogarniam zwierzęta. W sensie, ich jest dużo, okej? Trudno ogarnąć, który jest który, okej?
Hey, it's Dan the Meme Man. You know, you only live once, so
Tak, jolo. J- jolo. <laughs> Jeżeli zjedzie, zadzwoni na policję. O Boże! Ej. Zjechał. I teraz gościu za nim biegnie. I teraz on chce go złapać. A teraz ten ucieka. <laughs> I, i tak czy tak uciekł? Niesamowity, niesamowity. Ale wiecie co? Bardzo często mnie kusiło, jeżeli chodzi o te schody, cokolwiek z nimi zrobić. I zrobiłem. Do dzisiaj mam dziurę w kolanie. O, tu są jeszcze śmieszne filmiki. Do piętnasta pięć. Poza tym się już właśnie chciałem żegnać. No nie, nie, nie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się wam spodobał, to dajcie mi na dole znak, ponieważ, no wiecie, no śmiech to zdrowie. Więc dla zdrowia powinniście pokazać, że ten odcinek się wam spodobał i że do zobaczenia w kolejnym. No i trzymajcie się. Idę dalej robić oryginalny, fajny content. Cały czas to samo od, od wielu lat. Cały czas siedzę przed samym biurkiem, cały czas mam, tylko zmieniam tło. Trzymajcie się, cześć!